Ale, ale widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy grali w gierkę. Jaką gierkę, widzowie? Będę tatusiem oraz dzidziusiem, ale najpierw będę tatusiem i mam synusia, nawet się nie spodziewacie jakiego synusia. Synusia niesamowitego, widzowie, naprawdę. Synuś, gdzie ty jesteś? Synuś?
Tata!
O! O, jest i synuś. O, poczekaj, nie, przepraszam, przepraszam, jest to synuś o, o imieniu fairout.
A, czym ty we mnie rzucasz, tata? Czy to drukarka?
Ty, ty jesteś fairout, synek? Tak się nazwałem kiedyś jak ten, jak byłeś mały? Oj, przepraszam.
Au!
Nie, przepraszam.
Nie, ja jestem Wojan.
<laughs> Ty jesteś, jesteś Wojan? Serio?
Tak?
No Wojan jest ode mnie starszy, jesteś fairout.
Au! Au, au, au!
Czekaj, nie, czekaj, czekaj, muszę przeczyścić ci uszy, poczekaj.
A! Nic nie słyszę!
Dobra, i na półeczkę, myk.
A!
O, przepraszam.
O.
Nie, synuś, chodź do kuchni, ja ci zrobię śniadanie, chodź. Jest poranek piękny.
Dobrze, tato. A nie będziesz mnie bić jak codziennie?
Nikt... Co?
Yy, znaczy, nie... Yy, yy, yy.
Synek, ja ci zawsze macham na co dzień, a ty mi mówisz, że ja cię biję.
Nie, znaczy nie. Czasem tylko wrzucisz we mnie drukarką.
Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Co, co?
Nigdy?
Nie, synek, przesadziłeś. O czym, o czym to... O Jezu, przepraszam.
Czy ty zjadłeś talerz, tato?
Nie, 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 nie.
Ja się ciebie boję.
O ty, synu!
A! A! O ty!
Nie rzucam żadnymi talerzami w ciebie.
O!
Co ty w ogóle gadasz?
Au! Sorry, tato, sorry.
Przestań tak gadać.
Ej, ja zjem te talerze. Niam, niam, niam.
Ej, nie, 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 poczekaj. Synek, ty... Jest banana.
O! O! Zdrowe odżywianie.
<laughs> Zdrowe odżywianie, chłop leży. Znaczy, mój dzidziuś, przepraszam, jaki chłop. O, napij się wody.
Uuu, ja nie jestem chłop.
Napij się wody, bobasie.
O, pyszne. Ej, a co jakbym wszedł do lodówki? O.
O kurde, zjadłem coś zgniłego, nie, nie, zamrożonego.
Never. O!
Zjadłem zamrożone mięso, przepraszam wszystkich.
O! Ej, tato, co to znaczy, że mi płuca umierają?
Eee, no, że się źle odżywiasz i trzeba ci dać jabłko, chodź tutaj.
A to nie, to nie. Pa, pa.
Synek, gdzie... Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Tak?
Tato, czemu ty jesteś Hulkiem? <laughs>
<laughs> O nie!
O! Co ty zrobiłeś?
O nie, już nie jestem, poczekaj, bo zjadłem ci zdrowe odżywianie.
Nie! Zostaw mnie!
Chodź tu, chodź tu. Dobra, jesteś zdrowy, twoje płucka właśnie odregenerowały się.
O! O!
Chodź na... O kurde, przepraszam.
O! <laughs> Tato, jesteś pijany znowu?
<laughs> Chodź. Nie, o, samochodzik, patrz. Ja ci pokażę, jak się tym jeździ, zaraz ci dam pojeździć, okej?
O! A! Dobra.
Okay? Dobra, super się jeździ. Widzisz, tak, w ten sposób.
Ej, zimno mi trochę. Au.
Teraz jest zimno?
Siema.
Jak stąd wyjść? O.
<laughs> Nara.
Gdzie ty jesteś?
O.
Halo?
<laughs> Nara.
Ej, ja, te, ja też marznę.
Nie.
Ej, wyjdź z tego dworu, nie możemy być na dworze, mrozi.
O! Tato, zabawa! O!
O kurde. Czekaj, miałem cię w ręku.
O! Sorry.
Nie no, błagam.
O.
O kurde, wypiłem wodę.
Dobrze, tato, pójdę z tobą, gdzie chcesz.
Zginę! Chodź tu!
<laughs> Idę, idę.
O kurde. Ej, rozwaliłem stół, synek, nie ma gdzieś już.
Jak to?
Chodź. Nie wiem, jak to się stało.
Idę.
Nie mam... Zjem sobie, o, gruszkę sobie zjem, będzie szybko.
O. W końcu ciepło w domu.
O, dobra, e, czekaj, czekaj, synek, bo...
O. Tato, wykąpiesz mnie, bo jestem brudny.
Cytryna jest bardzo dobra na zimno, wiesz? O.
O! O!
Chodź, chcesz się wykąpać?
Czuję zdro- się zdrowo.
Poczekaj, bo ja, ja zapomniałem w tym domu, gdzie jest łazienka. A, synek, nie mamy łazienki w tym domu, nie mamy czegoś takiego jak łazienka.
O Jezu. Nie no, jest łazienka tu.
Ale ja ci pokażę, chodź, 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 chodź. O kurde, znowu się przewalam chyba synowi.
No, dobra. Idę, tato, idę.
Chodź, yy, odpalę ci tu kranik, możesz się tu umyć.
O, znowu kopię się w zlewie, super.
Chodź, chodź, no.
Super zabawa.
No, wskakuj.
Jak mam wejść?
Wskakuj.
Jak? O!
<laughs> Wskakuj, synek, duszę się.
O, o, ale fajnie.
Synek, nie.
Duszę się, fajnie, że się duszę.
A.
Lubię się dusić.
Ale serio się dusisz?
Serio.
<laughs>
Ej, gdzie jest woda?
Kurde, płyn do naczyń, bąbelki zjadłem.
Aaaa!
Czemu ja jem gorsze rzeczy niż ty?
Aaaa!
O ja nie jem drew.
A masz talerzem!
O, patrz. Co to, wino?
<laughs>
Nie! Tata dostał atak serca, przestań! Synek, ty jesteś jakiś agresywny. Ej, chodź, chodź może do... Chodź do salonu, zagramy w PlayStation, chodź. Co, co to było?
O, mikser, wejdę do niego.
Nie, ty jesteś nienormalny!
O! O!
Kurde, miałem cię znowu w ręku, czemu mi uciekasz?
O! <laughs> A! Dostałem z buta!
Ja nie mogę, zjadłem mikser, przepraszam, synek. Cześć.
Hejo.
Co ty? Jak ty? A ty masz krzywe ręce. Wyglądasz jak jakaś fre fretka, surykatka.
Mam krzywy.
Co się dzieje?
Ej, tato, nie mów.
Co to jest? Ale kocham ta gra, jest tak zbugowana, uwielbiam, uwielbiam zbugowane gry. Chodź. Idziemy do garażu, nauczę się jeździć samochodem, prawo jazdy niedługo robisz, nie?
Dobra, idę. Dobra, dobrze, że tato, że jestem zielony. Uwielbiam to.
Otwieram ci drzwi też, ja jestem taki kurde limonkowy. Eee... Synek?
Idę, idę, idę. Siema.
Taki wolny. Wejdź pod samochód. Albo nie, najpierw otworzę ci drzwi.
Dobra.
No, wsiadaj.
O. Super, dzięki tato. Pierwszy raz jestem w samochodzie.
Ja ci... Ja ci tu zatankuję. O Boże, nie tak.
Myślałem, że nas nie stać na samochód.
Eee, zatankuję. O!
<laughs> Zobacz, jak ja pedałów naciskam.
E, przepraszam!
A!
Przepraszam, synek, jestem, ja jestem Hulkiem.
Tato, nie tu!
O kurde.
A!
Jak to game over?
Ojciec umarł!
Jak to? Mama wróciła?
No, wróciła.
A to...
Słucham, synku.
Ja mogę zostać...
Byłeś dzisiaj w szkole?
Nie, no przestań. Jak ja do szkoły mam pampersa na gaciach.
Chodź, zjedz!
Gdzie ty... O kurde, czym ty mnie nakar...
Zjedz to.
Tato, smaczne, bo nic mi nie jest.
Smaczne? O, to źle.
No nic mi nie jest.
Dobra, chodź, idziemy na górę. Ja cię nauczę, co to jest prawdziwe wojsko.
Patrz, czego się na... Czekaj, pokażę ci... Pokażę ci, co się nauczyłem przez całe życie.
No. Wow. Mam zdolnego syna.
Widzisz to?
Wow.
Czy nadaje się to mam talent?
Nadajesz się, synku, piękny, naprawdę.
Co ty robisz rękami?
Masz, masz, to jest w nagrodę, świeca.
O! Świeca? Kocham świecę.
Tak, podpal dom.
Kocham... Kocham świecę.
Tak, podpal dom.
O, sam podpaliłeś.
Ej, synku, umiesz grać na trąbce? Wiesz, że nasza cała rodzina to rodzina muzyków. Graj!
O! Dodaję ci, pokażę, ale nie, lepiej, tatuś, nie, no nie ma to.
Dobra.
Ja jestem w pampersach, mam, ja mam dwa latka i ja ci pokażę.
Skoro tak, to tak. Proszę.
O.
Graj, graj. Pięknie. Pięknie. To jest zdolny syn.
<laughs> No dobra, nie, o nie chcę, nie chcę, nawet nie chcę, nawet.
Zaraz... Nie grasz. Sorry.
O!
<laughs> O!
Jasny gwint!
Nie!
Chodź tu!
A! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Chodź tu! No gdzie uciekasz?
O!
No ja nie jestem taki szybki, tato.
Zostaw, zostaw, zostaw.
O, ale zobacz, jak wchodzę z kijem, patrz.
O, dobra. Ale nic mi nie zrobisz, synku.
Nigdy w życiu.
Dobra, to dobrze.
Ha!
A!
Stopy! O kurde. <laughs> Co się dzieje?
Co?
O!
Ja nie żyję!
Co tam ma padaczkę?
Jest...
Co tam ma padaczkę?
Mam padaczkę! Co mam zrobić?
Padaczka!
Ej, serio! O, dobra.
O ty.
Umier... O nie!
Dawaj, dawaj.
Przestań, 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 przestań.
Chodź, chodź.
Ej, przestań, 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 przestań.
Dostaniesz teraz w tir. Chodź tu.
Jest wszystko zamknięte, uciekamy!
O!
Tak jest, tak jest, tak jest, lecimy. O kurde, o kurde, ale radgol.
Dziecko, idę ci pobić za to, co zrobiłeś mojej rodzinie.
Cii, tata.
Chodź tu.
Znajdziesz mnie.
Gdzie on jest?
Znajdziesz mnie. Nie masz, nie masz szans.
Hmm.
Tata, nie masz szans, nie masz szans, że mnie znajdziesz, tato.
Hmm.
Nie masz szans.
O. O! Czy się kryjesz pod stołem? O!
Kurczę!
O!
Jakim cudem? Kibel znalazłem!
O, za dużo tego wypiłem dzisiaj.
Ja chcę do, ja chcę do kibla, ja chcę do kibla. Ja chcę.
Dobra.
Mogę do mogę kibel?
Synek!
O kurde, spuściłem. E, otwórz mi.
Nie ma. Nie ma kibla.
Otwórz mi. No przestań mnie bić, to z kim ty jesteś?
Czekaj, ja sam się muszę załatwić.
Bierz dwulatka, dwulatek jest bezbronny, co ty robisz?
Sam się muszę załatwić, sorry. O, sorry. Gdzie on jest? Synek, gdzie poszedłeś?
<laughs>
Miałeś dzisiaj...
Wyjąłem szafkę.
Ej, co jest?
Co jest grane?
Co jest?
Wyjmujemy szafki!
No!
Wyjmujemy szafki!
<laughs> Nie, wracaj.
Dobra. Nie, spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje.
Dobra.
O!
Jak ty to?
Co jest grane? Ale wenty!
Dziecko, jak to?
Ty nie wejdziesz tu, nie?
Ej, mogę tam wejść?
To jest jakiś kurek.
O lol.
Eee... Cześć. O, agresywny jesteś!
Siema. Ja mogę wejść tutaj z tobą? O stary, mogę!
Nie, przestań!
Stary, siema! To jest Huggy Wuggy.
Mówisz do dzieciaka stary, mówisz do dzieciaka stary.
Huggy Wuggy. O!
<laughs> Ja nie mogę, co to było?
O!
Ale dostał.
Mam nogi.
Jak ty wyleciałeś z tego wenta.
Wracaj.
Czemu nie mogę skoczyć tam? Dlaczego dzieją się tak złe rzeczy?
Ja nie umiem przestać chodzić tak jak ty.
Zobacz, co mam!
A, no znowu!
<laughs> Kurde, dzieciak wygra, tak jest.
O! Jak ja mam wstać na nogi? Pomóż mi! Dziecko! To mówię!
<laughs> Idź, tata.
Przestań!
Tata, minutę masz!
O, mam cię zabić?
O. Nie masz mnie zabić.
Dobra.
Masz mnie chronić od złego.
Przeżyjesz, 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 przeżyjesz.
Co się dzieje? Ja, ja lewituję.
Przeżyjesz, przeżyjesz, przeżyjesz. Ma przeżyjesz. Jedz stołek, jedz stołek, dziecko. Jedz stołek.
O, to, to wtedy zginę. Czemu nie mogę tego jeść?
O nie, to nie, to nie jest, nie jest, nie jest, nie jest. Jak ja mam wstać na nogi, no?
Nie, nie, spoko, nie.
To jest bez sensu.
O!
Synek, jak ja mam wstać na nogi?
Jasny gwint!
Synek! Nie! Przestań robić to, co robisz!
Muszę to robić, muszę to robić, żeby to robić.
Przestań! Przestań!
<laughs> Dobra, idę stąd. Tata, nie lubisz mnie. Czekaj.
Lubię cię, synku.
Błagam, no chcę umrzeć, ja nie chcę żyć. Czemu ja przegrywam?
Jest!
Czemu?
Minuta!
No błagam.
Oddawaj kij!
Klucz. Znalazłem klucz do...
Zjedz go.
<laughs> Co jest? Jak się...
<laughs>
Co się ze mną dzieje? Jestem w podłodze! O, wypadłem poza ma... <laughs> Pojawiłem się na dworze!
Co jest?
Stary, jestem na dworze!
Co?
Koniec gry, co tu się od...
Wygrałem.
Co się odwaliło na samym końcu? O kurde, o kurde, o, było mocno.
Nie wiem.
Był spokojny dzień, patrzyłem się w lustro. Jak każdy ojciec każdego ranka patrzy na swoje big mięśnie.
To była norma.
Jestem prze... Ja wyglądam w tym lustrze, jakbym nie, jakbym nie chciał wyglądać tak, jak wyglądam. Nieważne, wyglądam przerażająco.
Ja to jestem na dworze!
No czy już takie rzeczy, no przecież tam jest zamarzniesz.
Puścisz mnie? O!
No, prosta sprawa, prosta sprawa, nie będziesz jeździł na mojej warcie.
Ła!
Czemu ty masz łóżko na zewnątrz? Mama, ty, mama powalona jest.
Nie wiem, to ty mi je wystawiłeś, powiedziałeś, że jestem małym śmieciem.
Nie ma jeżdżenia.
O! O!
<laughs> Nie ma jeżdżenia.
Au! Ała!
<laughs> Czy ty nagle...
Tato, przez...
Czy ty masz mózg? Przecież ty nie...
A, no nie! To jest to nie fair. To jest trochę nie fair.
To jest fair jak najbardziej, to jest fair jak naj... Nie ma ja... O kurde!
A co tutaj mamy? Jabłuszko, okej. Masz.
No nie!
Uuu, masz to w nodze!
Co?
O. Dobra.
No prze... Nie, nie...
Lizakiem?
Nie, no kurde, cały...
O! I w twarz! I elo!
Co, co się wydarzyło, to się nie od... Czemu mam lizaka w uchu?
Easy?
O, cześć.
Easy? I, i, easy?
Zachowuję się jak dzieciak.
Siema.
Myk cię.
Stary, no weź no!
Smacznego.
Ła.
O, toster podepniemy.
O, a co to jest? Czy to?
Patrz, podpiąłem toster. Chcesz zrobić chlebek?
O tak, tak! To to zrobisz mi tosty w końcu. Bo ja nie miałem...
Eee, czekaj, bo ja nie wiem gdzie, nie wiem gdzie mama zostawiła chleb, wiesz?
Kiedyś nie miałem, teraz mam.
<laughs>
Masz!
O, tu jest masło. Aha, odpiąłeś.
O, masło, masło. Tak, masło, masło.
A to wiesz co, pal się.
Tak. Aaaa! To!
<laughs> Ja no żartuję, no synek, nie zrobił ci tego nigdy w życiu, to jest zabawa.
Nie no, ja chcę, cieplutko to było, miło.
To jest, okej, to jeszcze masz chwilkę.
Jak na saunie, jak na saunie. O człowieku, który ciągle jest na saunie.
Ty jesteś czerwony!
Tato! Tato!
Dobrze ci tam?
Dobrze! Jestem lekko czerwony.
Umierasz? Co jest?
Nie.
Czy ty jesteś w koszu?
Wow! Tak.
Nie gadaj!
<laughs>
Dobra, musisz poczekać, nie wychodź, błagam. Nie wychodź, błagam.
Dobra. Dobra.
Ale ja speedrunuję!
O, żeż ty!
Jasne! <laughs> Ale to dziecko musi się to przewracać.
O, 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 o. O nie. O nie. O.
A nie, przepraszam, jeszcze...
O.
O, czekaj.
Tato. To, to nie jest normalne.
Hop!
O!
Hop!
O!
Hop!
<laughs> O!
Hop!
O!
Uwaga, będzie rzut!
Tato!
Za sto punktów!
O! O!
Leci!
O!
Ale piruety nawalam.
O!
Pa, ja lecę do ciebie. Nie no, przestań, ej, tak jak tak mówisz, to mi jest przykro, naprawdę.
Nie da się.
Sprawiasz przykrość tacie.
Ale z tobą się, z tobą się po prostu pana nie da żyć, naprawdę.
Sprawiasz przykrość tacie, to jest bardzo przykre. Co ty chcesz zrobić?
O. Przepraszam, tato.
Co ty chcesz zrobić?
Ja, ja może lepiej pójdę do wentylacji. O!
Gdzie ty jesteś?
Ała.
Co tu się dzieje?
Nie, nie wiem.
<laughs> Nie ma. <laughs>
Nie wiem, co się dzieje, ale idę tu. Nara. Na... O, szczur! Ej, szczur, zobacz! Tato!
O nie jedz go.
Mogę szczura?
Nie! Błagam.
Mogę zjeść?
Czy ty jesteś kotem?
Proszę.
Czy ty jesteś kotem? No przestań.
Ja chciałem być kotem. Kiedyś chcia...
Nie no.
O, odkręciłem włas.
No prze...
Mmm, benzyna!
Czemu moja dzidzia jest tak głupia?
Tato!
Moja dzidzia jest...
Możesz chować, możesz chować we mnie benzynę.
Moja dzidzia jest głupia. Ej, nie chodź tu.
Masz szczurem.
O!
O.
Kurde, szczurze, idź stąd.
A to mam dwadzieścia H P! dwadzieścia H P mam!
Dlaczego?
Radzę się szybko. osiemnaście. Tato.
Nie, poczekaj! Nie tędy!
czternaście, czternaście, tato!
Synek!
Tato, szybko!
Tato jest, tato jest szybki! Mam banan!
dziesięć, tato, proszę, osiem! osiem, sześć, proszę, proszę szybko, tu, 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 tu!
Gdzie jesteś?
cztery, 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 jest!
Jest! Jasny gwint!
pięćdziesiąt. O.
A, tata ma taj. Widzisz, ja jestem idealnym tatą. Jesteś na pograniczu życia, ale i tak cię uratuję, tatuś.
No, jesteś... Ale teraz zjem szczura dzięki tobie, tato. I umrę szybciej.
Czemu zamieniłeś się w Hulka małego?
Zaraz umrę.
Czy ty coś... Kurde, już nie mam drugiego banana. Jeszcze żyga. Przestań mi żygać w szafie. O. Aha.
Tato, dwadzieścia H P mam znowu, nie!
Czekaj, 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 czekaj.
Nie umieram, nie umieram, nie umieram.
Tu jesteś! A, sympatycznie.
O! O, od razu zrobiło się sympatycznie.
O kurde, co się z karkiem stało? Wow! Grasz w piłkę?
Wow, no, wow!
Co ty?
Wow!
Synek, ale to...
O!
Poka- nie, tata cię nauczy, patrz.
Tato, słyszałeś o historii, gdzie syn zabił tatę?
Hop. Hop. Co?
Chodź tu. Chodź tu!
Nie słyszałem tej historii, ta historia jest nieprawdziwa.
A.
Już nie żyję.
A, a masz!
Błagam, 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 błagam.
Rozwalę cię!
Nie ma opcji. O, dzięki!
O nie, szesnaście sekund mam! szesnaście sekund jeszcze zabić! Szybko! trzynaście! dwanaście, jedenaście!
Czemu nie mogę cię bić?
dziesięć! Jem! Jem!
Nie możesz tego zjeść, tego się nie da zjeść.
A! Nie!
Wygram to!
Nie! cztery! Idę zjeść coś! Szkło, szkło, szkło!
Nie jedz!
Nem, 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 nem.
Jest!
Nie!
Jest! Tatuś wygrał, tatuś wygrał.
<laughs>
To była spokojna noc. Tata mnie zamknął w garażu.
O!
To była spokojna noc.
Synek.
Byłem niegrzeczny.
Synek. Dzisiaj chciałbym cię zabić, to jest mój cel.
A, jeszcze gorzej. Widzowie, widzicie, jak jest mój tata?
Tak nagle, wiesz, nagle.
<laughs> Haha, ty mnie nigdy...
Nie!
Spróbuj, jestem w garażu, spróbuj mnie znaleźć w garażu, błagam.
Dobra, idę. Idę, biorę gaśnicę.
Jestem w stu procentach pewny, że mnie nigdy nie znajdziesz, naprawdę.
Biorę...
Bo nawet nie wiedziałem, że da, da się tam wsiąść.
Hmm. Powiedz mi, czy mnie widzisz. O tak.
Widzę cię, oczywiście. O, no nic się nie dzieje. Spróbuj, szukaj, patrz w miejsca, w które byś nie patrzył. <laughs> Co ty robisz?
Tu? Mięsko.
Kliknął w szczura.
Dobrze, że mój synek nie widzi. Niam, niam. O kur...
<laughs>
Niam, niam, niam. O, umieram.
O, ej, mój, mój tata jest opętany, widzę, się tak boję, mój tata jest opętany.
<laughs> Tu nie jest dobrze.
Się tak boję.
Jestem ex...
Tararara.
O! Słyszałem coś. Gdzieś w tym aucie?
Oj! Oj! Co ty robisz?
Wychodź z auta!
A widzisz mnie? Co?
O!
<laughs> Widzisz mnie?
Widzę na tylnym siedzeniu.
Skąd ty widzisz, co?
Wyłaź!
Ale się boję.
Była!
Ale się uczę, tatuś, uczę się chodzić na nóżkach. Uczę się chodzić na nóżkach.
A gdzie jesteś?
Uczę się chodzić na nóżkach.
O!
Ta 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 ta.
Synek! O nie, myślałem, że ma zero H P.
O, szybko!
Chodź tu. Chodź tu! O ty. O ty.
Szybko!
O ty mały.
Pomocy!
Chodź, op-, z opony dostaniesz.
Nie ma żadnej opony.
Chodź.
Ale zostawiłem drzwi!
Mam. Zjedz żelki, synuś.
Proszę mnie zostawić.
Zjedz żelki.
Ale... Co?
Masz! Jedz to!
Chcesz mnie otruć?
No.
Czy ty chcesz mnie otruć?
<laughs> Au!
O!
O!
Co się dzieje z tą szafą?
O! Umieram. Umieram. Co jest?
Szafo wszechmogąca!
Jak jej nie widzę, no co ty widzisz, synku?
Bardziej krzesło. Ona lewituje, kręci się w kółko. Szafo wszechmogąca!
Mnie nie ma.
Powiedz mi, ktoś jest najpiękniejszy na tym świecie.
Cicho bądź, synku, cicho. Odwaliło ci od tego YouTube'a.
Tatuś jest opętany, potrzebuje pomocy od ciebie.
<laughs> Tato się chodzi na czterech nogach.
A ja to zamień, dobra, ty się zamień, ty chodź na, na czterech, a ja chodzę na dwóch.
Dobra. Tato, tato, tato.
Cześć.
Tato. Cześć, jak ty chodzisz?
Synu. Synu, czy, czy ty dostałeś dzisiaj pałę?
Hej.
Pałę dostałeś dzisiaj? Dostałeś dzisiaj pałę?
Tak, tato.
Idę ci nawalić, zobacz moje ręce, chodzę jak taki szeroki, szeroki chłop, widzisz?
Czy tak? Nie, ta, proszę nie.
Moje mięśnie się nie mieszczą, zobacz, moje mięśnie się nie mieszczą.
Nie, tato.
Idę ci przywalić.
O ty.
Ja bym na twoim miejscu uciekał.
O ty. Ej, a mogę zagrać się na konsoli?
Nie, bo idę się zabić. Nic mnie nie powstrzyma.
O nie.
Nic mnie nie powstrzyma, podchodzę coraz bliżej. Jestem blisko! Jestem bliżej! Oj, nie wiem, co się stało.
Gdzie ty idziesz?
Nie wiem, co się stało.
Gdzie ty idziesz?
Idę.
Tato.
Dobra. Nie, ja, ja jestem dzidziuś.
Znaczy w sumie... Dobra, wywalony jesteś moim synem.
Udawałem, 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 udawałem.
Nie będę... Jesteś... Gdzie jesteś? Nie, zostało mało czasu. Gdzie jest mój syn?
Ile?
Gdzie jest moja synowa?
Jak to mało czasu?
Synowa, gdzie jesteś? O, jest!
Uuuu.
W tym coś. Jest?
Nie.
Jest!
Nigdy w życiu.
Jest! Chodź tu!
Szafka!
Chodź tu!
Wow!
Wypłukam cię! O Jezu, przegrałem!
Ej, wiesz, że mnie ta szafka chyba zabiła?
Co? Co? O lol.
Zbugowana szafka mnie zmiażdżyła. Ojej, widzowie, dobra, widzowie, bardzo dziękujemy za oglądanie filmu, oczywiście razem z Fairoutem. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał, zostawiajcie łapę, łapę do góry.
Yeah.
Wpadajcie oczywiście do Fairouta i dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że jeżeli chcecie więcej, piszcie oczywiście w komentarzach. Trzymajcie się i na razie.